Będziemy musieli podjąć działania, w tym działania niepopularne, w tym działania, które będą wymagały wyrzeczenia i zrozumienia od wszystkich. W rodzinach, w których dochód przekracza 85 tysięcy złotych rocznie, mówimy w związku z tym o tym drugim progu podatkowym, przysługiwać świadczenie, ta ulga prorodzinna będzie w sytuacji, kiedy będzie co najmniej dwójka dzieci. Utrzymujemy becikowe, ale będzie ono dotyczyło wyłącznie rodziny, których dochody nie przekraczają 85 tysięcy złotych rocznie. Odpisanie 50% kosztów uzyskania przychodu będzie możliwe wtedy, kiedy ten przychód z tytułu tej działalności nie przekracza 85 tysięcy złotych rocznie. Powyżej tego progu, od kwoty powyżej tego progu, korzystający z tych uprawnień będą płacili normalny, tak jak każdy inny obywatel, podatek. Proponujemy, mając świadomość, że usługi internetowe relatywnie tanieją, likwidację ulgi na internet. Zaproponujemy w związku z tym podniesienie składki o 2 punkty procentowe po stronie pracodawców. Od lutego 2012 zaproponujemy zmianę systemu w odniesieniu do rolników. Rolnicy na gospodarstwach od 6 do 15 hektarów będą płacili połowę składki płaconej dziś przez osoby mające działalność gospodarczą poza rolnictwem, a powyżej 15 hektarów całą składkę. Od 2013 roku dla gospodarstw rolnych zaczniemy wprowadzać rachunkowość, a następnie opodatkowanie dochodów na ogólnych zasadach. Uporządkowanie kwestii rachunkowości rolnej umożliwi zbudowanie nowoczesnego systemu ubezpieczeń społecznych rolników, co będzie w konsekwencji umożliwiało odejście od KRUS-u. Od roku 2013, a więc praktycznie od zaraz, stopniowo zrównywać i podwyższać wiek przechodzenia na emeryturę kobiet i mężczyzn. Finalnie do 67 roku życia. Proponujemy także przegląd i decyzje dotyczące grup dzisiaj emerytalnie uprzywilejowanych. Dotyczy to mundurówek, górników, prokuratorów i sędziów i księży. Potrzebna jest także dyskusja nad emerytalnym zabezpieczeniem duchownych. Jeśli będzie to wymagało, nie jest to konieczność, ale gdyby się okazało, że wymagać to będzie zmian w konkordacie, jesteśmy na to gotowi.
To, co powiedział tutaj premier, można ująć najkrócej. No, trzeba zapłacić cenę za 4 lata rządów Platformy Obywatelskiej.
Przyjęcie w 2013 roku już do realizacji tego pakietu to będzie, Wysoka Izbo, kolejne obciążenie naszego wzrostu, kolejne koszty naszego wzrostu i to będzie prawdopodobnie przeniesienie się pewnej części naszego przemysłu za wschodnią granicę. Jeżeli połączyć te dwie sprawy, to znaczy euro i pakiet klimatyczny, to chcę powiedzieć, że skutki dla polskiej gospodarki, dla poziomu życia w Polsce, dla polskiego rozwoju, ale także dla polskiej suwerenności będą mniej więcej takie jak przegrana wojna. Trzeba wykorzystać każdą okazję, żeby repolonizować polskie banki. Trzeba wyciągnąć polski budżet. Budżet elastyczny, budżet wariantowy to jest mniej więcej coś takiego jak plan otwarty z późnego Gierka. To znaczy, że po prostu nie ma budżetu. To znaczy, że jedna z podstaw funkcjonowania państwa się po prostu rozpadła. Nowa fala polskiego kapitalizmu to jest po prostu jedyna szansa dla Polski, ale to jest ogromne zadanie dla władzy. I to zadanie powinno być wykonane. I powtarzam, to jest jedyna szansa, żeby nie było straconego pokolenia. Jest także inna kwestia, która bezpośrednio, no niezupełnie bezpośrednio poprzez przedmiot, że tak powiem, czyli właśnie młodych ludzi, ale także ludzi średniego pokolenia z tym się wiąże. To jest podjęcie budowy mieszkań dla ludzi średnio i mniej zarabiających. Otóż to jest tak, że to nie wymaga środków budżetowych, bo takich rzeczywiście w tej chwili nie ma. To wymaga co najwyżej oddania pewnej części majątku państwowego w postaci terenów. I można spróbować to bez środków budżetowych zrobić. Mamy dzisiaj w Polsce próbę, już mocno zaawansowaną próbę powtórzenia manewru z początku lat 90. Wtedy wielki kryzys społeczny, ogromne bezrobocie, wszystkie te społeczne dolegliwości i jednocześnie uwłaszczanie się nomenklatury, bezczelne przejmowanie majątku wspólnego było osłonięte atakiem na Kościół, atakiem na tradycyjne wartości, głoszeniem historycznej amnezji. I to trzeba przyznać, w owym czasie w jakimś stopniu się udało. Dzisiaj establishment przerażony reakcją społeczeństwa na Smoleńsk, można mówić o smoleńskim strachu, ale przede wszystkim przerażony perspektywą kryzysu, wraca do tego. Ten atak na krzyż, na Kościół, patriotyzm został ponownie i to w sposób niesłychanie wręcz bezczelny, brutalny podjęty.
I jest rzeczą niesłychanie wręcz bolesną i trudną, trudną do przyjęcia, że w tych węzłowych momentach, w których następowała konfrontacja tych wartości, w sierpniu pod Krzyżem, teraz 11 listopada władza, niezależnie od swoich deklaracji, niezależnie od tego, tak mi dopomóż Bóg, była po lewej stronie, po skrajnie lewej stronie. Będziemy się temu przeciwstawiać z całym zdecydowaniem. Będziemy bronić krzyża. Będziemy po stronie tej części, w szczególności młodego pokolenia, która się na to nie zgadza, która się przeciwko temu organizuje. Optujemy za rozwiązaniem Narodowego Funduszu Zdrowia. Trzeba umieć się przyznać, tak jak w sprawie Narodowego Funduszu, że reforma się nie udała, także te zmiany ostatnich 4 lat. I trzeba sobie jasno powiedzieć, że dobra oświata to kształtowanie mocnej tożsamości narodowej. Przede wszystkim poprzez lekcje historii, oczywiście do ostatniej klasy i jednolitym kursem w całym kraju. To wysokie wymagania merytoryczne i to wysoka dyscyplina. Natomiast zła oświata to brak kształtowania świadomości, to niskie wymagania i niska dyscyplina. Tylko że to jest droga na zmywaki do marnej pracy na Zachodzie. To jest droga do najniższych stawek w Londynie, jakie dzisiaj mają Polacy, jeżeli chodzi o stawki godzinowe. Praktycznie zlikwidowany jest system kontroli wewnątrzpaństwowej aż po GUS. Aż po GUS, proszę Państwa. Aż po GUS te słowa, które wypowiedział jeden z przedstawicieli partii rządzącej, że nie po to zmienialiśmy kierownictwo GUS-u, żeby mieć 55% czy przekroczyć 55% długu publicznego, znakomicie to oddaje. W 2013 roku ostatni punkt będzie zdobyty, mówię tutaj o prezesie Najwyższej Izby Kontroli. No jeżeli to rzeczywiście będzie pan Sekuła, to będzie można powiedzieć, że sprawa została załatwiona do końca. W ramach tego oporu, tego piętnowania tych przedsięwzięć, tej sytuacji postanowiliśmy stworzyć biuro interwencyjne Prawa i Sprawiedliwości z Zofią Romaszewską na czele. I wreszcie polityka zagraniczna, międzynarodowa sytuacja Polski. Otóż w zgodzie z faktami to jest tak, że polityka płynięcia w głównym nurcie, polityka brzydkiej panny, jak to mówił, bez posagu jeszcze do tego, jak to mówił mentor tych, którzy dzisiaj polityką zagraniczną zawiadują, skończyła się w bardzo określonym miejscu, mianowicie za drzwiami.
Skończyła się za drzwiami. W jednej z niemieckich gazet jest taki dowcip, gdzie jest mowa o tym, jak to Berlusconi ma być wyrzucony za drzwi, tam gdzie są Polacy i inni, którzy nie mają nic do powiedzenia. No dowcip, powiedzmy sobie, ołowiany, w tym stylu właściwym dla pewnych nacji, ale niestety oddający istotę rzeczy. Czy można temu przeciwdziałać? Spójrzmy na Czechy, spójrzmy na Węgry. Oczywiście można. Można tutaj podejmować najróżniejszego rodzaju inicjatywy. Tylko trzeba chcieć, trzeba mieć odwagę, trzeba mieć inwencję. Nie trzeba się bać tych silniejszych. A ta sprawa lęku przed silniejszymi ma w Polsce jeszcze jeden aspekt. To jest ten niebywały serwilizm wobec Rosji. Te prośby o prawo do przeniesienia pomnika. Ale to jest przede wszystkim to, o czym mówię na końcu. To jest katastrofa smoleńska, tragedia smoleńska, hańba smoleńska. To jest niewyjaśnienie tej sprawy. To ogniskuje w sobie i sprawy polskiej demokracji, i polskiej suwerenności, i polskiej praworządności. Ta sprawa musi być wyjaśniona i gdyby nawet we wszystkich kwestiach, o których tutaj mówiono, było dobrze, to tylko ta sprawa jest wystarczająca, żebyś mógł tutaj powiedzieć, że będziemy głosowali przeciwko wotum zaufania dla tego rządu.
I muszę powiedzieć, nie ma pan pomysłu, panie premierze, nie ma pan pomysłu na Polskę. Prawdopodobieństwo kryzysu jest większe, niż do tej pory myśleli. Skoro pan nie przedstawia żadnego pomysłu, a mówi tylko o różnego rodzaju cięciach. Otóż pan w ogóle nie zaproponował żadnego rządu dla Polski. Pan zaproponował rząd dla Platformy Obywatelskiej, żeby rządzić Platformą Obywatelską, a nie polskim państwem. Skasował pan Schetynę, musiał pan dowartościować Gowina. To jest jedyna logika tych postępowań.
Dlaczego pan jest taki słaby wobec silnych, a taki silny wobec słabych? Panie premierze, gdzie te 300 miliardów z Unii Europejskiej? Gdzie one są? Pan je obiecał w kampanii wyborczej. Wydłużenie wieku emerytalnego znacznie utrudni możliwość znalezienia pracy właśnie dla młodych ludzi. Pan musi zacząć oszczędzać od siebie. Pan musi zlikwidować swoje Bizancjum. Musi pan zlikwidować gabinety polityczne i inne nikomu zupełnie niepotrzebne, a kosztowne rozwiązania.
Panie premierze, dzisiaj pan bardzo skrzętnie przemilczał podwyżkę podatku VAT. My wiemy, że już dzisiaj pan sobie to zagwarantował, nie pytając o zgodę Sejmu. To już ma pan zagwarantowane. Zatem czy prawdą jest to, o czym mówi się bardzo głośno w kuluarach, że zamierza pan wprowadzać podatek katastralny? Proszę odpowiedzieć, czy to jest prawda, panie premierze. Dzięki pana postępowaniu w Europie już nikt się z nami nie liczy. Już nikt nawet nie udaje, że konsultuje z panem jakiekolwiek decyzje i to nawet w okresie, kiedy Polska przewodniczy Unii Europejskiej. Wbrew pana marzeniom, panie premierze, nie siedzi pan przy stole, ale jest pan w karcie dań. Nie wolno nam godzić w małe i średnie przedsiębiorstwa. Nie wolno podwyższać tych kosztów pracy, a pan to dzisiaj proponuje, bo to wygeneruje kolejne bezrobocie. Nie było żadnej propozycji, w jaki sposób zwiększyć miejsca pracy. I wolność wreszcie, panie premierze, bo o wolności mówiliśmy. To wolność bez procesów za antyrządowe hasła i to jest wolność bez zwalniania dziennikarzy z pracy tylko za to, że mają inne zdanie niż pan. Panie premierze, czy tak bardzo pan się obawia krytyki i niezadowolenia społecznego, że pospiesznie obiecuje pan po 300 zł podwyżki dla każdego policjanta, zwiększyć opodatkowanie rolników, zwiększyć opodatkowanie księży, emerytów zmusić do pracy, młodym zabrać internet? To dzisiaj są pana pomysły z exposé. Panie premierze, głosowały na pana kobiety. Dostały 7 lat dłuższych robót. Głosowały na pana rodziny, zabrał pan im becikowe. A Kościół za to, że się nie opowiedział, zapłaci ZUS. My pana nie poprzemy. Dziękuję bardzo.